Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i dzisiaj Wam pokażę aplikację na telefon. E, Nagrywam to na drugim telefonie, ponieważ na pierwszym już się zalogowałem, a chciałem Wam pokazać, jak, e, jak zdobyć dodatkowe, mm, dodatkowe parę tysięcy punktów. Mm, Storm Play, macie link w opisie. E, Aplikacja, która Wam płaci za granie w gry. Logujemy się, można się zalogować przez Facebooka, przez Google Play i przez mm, numerem telefonu. Tutaj wpisujemy swój numer telefonu przy logowaniu. Oczywiście kraj y, Polska. Wpisujemy swój numer telefonu i przychodzi nam tutaj S M S weryfikujący. Weryfikujemy sobie konto. Mamy ukończone szesnaście lat. Zaznaczamy, że mamy ukończone szesnaście lat. Next. Aplikacja płaci nam w kryptowalutach. Tutaj e, widzicie, ja mam sześćdziesiąt tysięcy punktów i e, te sześćdziesiąt tysięcy punktów jest przeliczone na kry-, trzy kryptowaluty: Ethereum, Bitcoin i Storm. To jest ich taka kryptowaluta oparta na mm, Ethereum. E, tutaj jest kod polecający i za każdy, każda osoba, która jak się zaloguje, <clears throat> po zalogowaniu tutaj macie, właśnie wchodzicie sobie, pierwsze co robicie, jak się logujecie, to wchodzicie w tą trzecią zakładkę i wpisujecie ten kod. Tutaj macie na dole taki guzik, że y, dodaj mój kod polecający, czy coś takiego. Klikacie ten guzik, wpisujecie ten kod i dostajecie mm, sześć tysięcy mm, punktów tych Storm Play punktów. Mm. Macie różne gry, za których na przykład pobranie i skorzystanie z aplikacji dostajecie też punkty. Możemy sobie tutaj pobrać, widzicie, pobierz i otwórz aplikację. Klikamy Complete. <clears throat> Przekierowuje nas na ich stronę.
i z ich strony do sklepu Play lub App Store, w zależności od tego, czy macie Androida czy iOS-a, pobieracie sobie. To jest akurat jakaś aplikacja z zakupami. Raczej mnie nie zainteresuje, może jakieś wasze, jakieś panie mm, interesuje, ale my to pobieramy tylko po to, żeby dostać te punkty nasze. Aplikacja się pobiera. Szybko tutaj się pobrała, klikamy otwórz. Otwieramy aplikację. Też wybaczcie, że nagrywam to drugim telefonem. Rejestrujemy się. Możemy się zarejestrować również przez Facebooka. <clears throat> Obojętnie tutaj, czy chcecie się swoim Facebookiem, kontem e-mail, adresem e-mail, czy mm, jakimiś innymi kontami. Ja tutaj, żeby było szybciej, po prostu rejestruję się przez Facebooka. Pozwalamy. I tak naprawdę już mamy tą aplikację zainstalowaną. Możecie tutaj sobie, oczywiście jeśli Was coś zainteresuje, możecie sobie z tych aplikacji korzystać. I przechodzimy do naszej aplikacji Storm Play, która tak naprawdę teraz tutaj dostaliśmy za zainstalowanie <clears throat> trzynaście tysięcy punktów, które zaraz tutaj się pojawią na naszym koncie. To też nie zawsze się pojawia od razu. Zazwyczaj trzeba trochę zaczekać. To nie jest jakoś tam specjalnie długo. Tutaj widzicie, zniknęła ta oferta. Oferta nasza zniknęła tej aplikacji, ponieważ ją pobraliśmy. A gdzieś tutaj zaraz powinna ona się wyświetlić nam, że zdobyliśmy tutaj w historii. To też czasem zajmuje od, od, od około dwóch do trzech godzin. Tu się coś uruchamia. Co to się uruchamia? Sklep Play, otwórz. Otwieramy jeszcze raz. I powinno to nam się zaliczyć niedługo. Hmm, oczywiście po o tu możemy sobie wejść i tutaj widzicie, jest w trakcie realizacji. W trakcie realizacji, czyli niedługo ona nam się doda, bo jest już zaliczona tak jakby w trakcie sprawdzania, że czy na pewno ją zainstalowaliśmy. Mamy swoje konto, też po za, zarejestrowaniu się wchodzimy w portfel i dodajemy, możemy dodać swój portfel Ethereum, Storm, czyli też Ethereum, bo to jest kryptowaluta oparta na E R C dwadzieścia, czyli na Ethereum i Bitcoin. I po dodaniu tego tak naprawdę już um, możecie zarabiać. Na początku też macie parę ankiet takich do wypełnienia, za które zgarniacie około dwudziestu tysięcy punktów. Wypłata jest od dwustu tysięcy. Zapraszam wszystkich, wszystkich bardzo serdecznie do tego tak naprawdę, bo co również co trzydzieści minut możecie wyświetlać reklamę za pięćset punktów. To jest tak naprawdę szybki zarobek, bo ściągacie kilka takich aplikacji, jak na przykład ta, czy, czy możecie nawet ściągnąć sobie jedną aplikację z tych tutaj, gdzie jest trzysta, pięćset tysięcy punktów i mm, macie około pa-, paręnastu, parunastu, paru dziesięciu dolarów mm, za pobranie jednej aplikacji. Możecie sobie tak tutaj te wszystkie aplikacje pobrać i wtedy pobieracie, wypłacacie i nie musicie dalej z tego korzystać jednorazowo, tak oczywiście, jak tam każdy chce. Ja tutaj sobie co rusz pobieram jakąś aplikację i zdobywam tą, te stormy. Tutaj też widzicie, mamy instalacja, otwarcie i zagranie, zdobycie piątego poziomu w grze. Wtedy dostajecie trzynaście tysięcy pięćset punktów. Mhm. Także to było na tyle w tym odcinku. Już następne odcinki będą normalnie z ekranu telefonu nagrywane. Ten jest tak na szybko nagrany. Także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Oczywiście rejestrujcie się i zarabiajcie razem ze mną tutaj. Zapraszam na dwie grupy Na dwie grupy moje zapraszam na Facebooku, <clears throat> na grupę o sposobach zarabiania, gdzie możecie też wklejać swoje linki polecające, jak i na grupę dla programistów, dla osób, które chcą się nauczyć programować i osób, które szukają na przykład wykonawców jakichś stron internetowych lub są takimi wykonawcami. Tam możecie się ogłaszać. Także cześć.